Ściana wspinaczkowa poziom czterysta pięćdziesiąt w Sosnowcu przeszedł w tym roku generalny remont. Większość takich dużych przewieszek została troszeczkę wypłaszczona, przez co zwiększyła się objętość osób na tej ścianie. Tak samo część do prowadzenia też się poprawiła. Kolumny, które są charakterystyczne dla tego miejsca, zostały. O, tutaj było na przykład bardzo dużo przewieszek, które też zostały wypłaszczone troszeczkę. A to jest ta właśnie część wspomniana do prowadzenia. Wszystkie czwórkowe drogi też zostały stąd usunięte. Na rzecz właśnie tego miejsca, gdzie tutaj jest troszkę więcej tych czwórkowych, jakieś automaty też dołączone. Część dla dzieci została też powiększona o wysokość barierki. Jeden automat tam jest zamontowany. Tu widać właśnie tą poprawioną. Bulderownia górna została bez zmian, dolna troszeczkę się zmniejszyła. O, tutaj widać dokładnie jak, jak zostało to wypłaszczone. Tutaj jest właśnie ta czwórkowa część. Cała ta przebudowa jest bardzo na plus. Poziom trudności troszeczkę tych przewieszek się zmniejszył, ale za to pojemność na ścianie się zwiększyła. Również ilość teraz stanowisk na wędkę jest bardzo duża, co tak naprawdę nawet skarpa chyba tyle nie ma. Na skarpie jest głównie drogi z prowadzeniem. Tutaj teraz będą głównie wędkowe. Jedynie co zmniejszyła się troszeczkę do, dolna bulderownia, więc to przyczyniło się do pogorszenia pod tym kątem. E, może ta górna część kawiarni kiedyś doczeka się przeróbki na bulderownię i wtedy to już w ogóle powinno być znacznie lepiej ni-, niż w skarpie, ale to jest moja subiektywna. Ja tam jestem zadowolony.